Od małego jesteśmy uczeni, że oszustwa mogą pojawiać się wszędzie, nawet tam, gdzie najmniej się ich spodziewamy. Synuś, no chodź, pójdziemy na lody. Bum, lądujesz u lekarza. Otwierasz pudełko, które pozornie powinno skrywać lody. Bum, koperek. Wiecie, o co mi chodzi. Te pozornie małe kłamstewka, które pozornie nic nie znaczą, nawarstwiając się mogą prowadzić do problemów z zaufaniem, a czasami nawet do odcięcia się od kłamcy. Część z was przyzna mi rację, inni zaś stwierdzą, że przesadzam i wyolbrzymiam, jednak osobiście uważam, że wagi kłamstw nie wolno lekceważyć, bo nie wszyscy patrzymy na świat tak samo. O tym, jak nie powinno lekceważyć się kłamstw, boleśnie przekonało się studio Fntastic, które naginając prawdę pod własne widzimisię doprowadziło do porażki swojej największej gry, a następnie do zamknięcia całego studia. Oto historia The Day Before. Po raz pierwszy o The Day Before usłyszeliśmy w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy to światu ukazał się pierwszy trailer przedstawiający w miarę solidny gameplay z postapokaliptycznego świata wypełnionego po brzegi zombiakami. Mimo że trailer na pierwszy rzut oka wyglądał całkiem w porządku, to już na tym etapie produkcji narodził się pierwszy sceptyzm. Studio, które do tej pory nie wydało żadnej gry triple A, nagle hucznie ogłasza survivalowe M M O, które wygląda łudząco podobnie do serii The Division. No sami przyznacie, że coś tutaj śmierdzi, ale idźmy dalej. Potem dostaliśmy kolejny skrawek gameplayu, który bardziej przybliżał nam, jak może wyglądać walka w The Day Before. Jednak te kilka minut tylko utwierdziło graczy w przekonaniu, że mamy do czynienia z produktem łudząco podobnym do The Division. W październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku poznaliśmy datę premiery, która przypadała na piątego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Jednak nie trzeba było długo czekać, żeby się przekonać, jak bardzo nierealistyczna była to obietnica. Miesiąc przed premierą The Day Before zostaje przełożone po raz pierwszy na marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, tłumacząc się przejściem z Unreal Engine cztery na Unreal Engine pięć. No i nie ma się co dziwić, stanowczo zbyt mało materiałów ujrzało światło dzienne do tej pory, już nie mówiąc tutaj o jakiejkolwiek becie. Maj dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Hype na The Day Before sięga szczytów. Gra została najbardziej wishlistowaną grą na Steamie, co jest nie lada osiągnięciem, biorąc pod uwagę, że to pierwsza gra triple A tego studia. To pokazuje, jak duże zaufanie otrzymali twórcy i jak duże oczekiwania mieli gracze co do ich produkcji. Jednak jak się przekonamy później, niełatwo sprostać tak wysokim oczekiwaniom. Mimo zostania najbardziej wishlistowaną grą na Steamie, w tym samym miesiącu na światło dzienne wypłynęła informacja, że studio korzysta z pomocy wolontariuszy, co było szczególnie dziwne ze względu na to, że mówimy tutaj o produkcji triple A. Jednak gdy trwają prace nad grą tego kalibru, logicznym jest, że studio powinno być w stanie zapłacić każdemu swojemu pracownikowi. Jak możecie się domyślić, obóz sceptyków urósł w siłę jeszcze bardziej. Luty dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Znów miesiąc przed premierą i znów problemy. Gra zostaje przesunięta na dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a chwilę potem znika ze Steama. Nie wiem jak wy, ale ja tu zaczynam zauważyć pewien schemat. Gra nie jest gotowa na premierę, delay. Gra nie jest gotowa na premierę, delay. Oczywiście to tylko takie moje prywatne domysły, więc sprawdźmy, co tym razem było powodem opóźnienia. Jak możemy przeczytać w oświadczeniu, The Day Before miało mieć problemy ze znakiem handlowym, co skutkowało chwilowym usunięciem jej ze Steama. Twórcy, chcąc szybko poradzić sobie z problemem lub nadać wiarygodności całej szopce, zarejestrowali nowy znak handlowy o dźwięcznej nazwie Day World, którego koniec końców nie użyli. Żeby osłodzić trochę kolejny delay, studio wypuściło kolejne fragmenty gameplayu, jednak gracze nie byli do końca zadowoleni. The Day Before nie wyglądało, jakby mogło być wydane zgodnie z datą premiery, czyli jeszcze w tym roku, co zadało kolejny cios w już leżącą reputację studia Fntastic. Wątpliwości rosły, więc gracze zaczęli kopać i im dalej w las, tym więcej ciekawostek ujrzało światło dzienne. Na szczególne wyróżnienie zasługuje tweet, który przyrównał materiały z The Day Before do pierwszej części The Last of Us oraz Call of Duty Black Ops Cold War. No nie powiecie mi, że nie wygląda to łudząco podobnie. pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, lekko więcej niż tydzień przed zapowiadaną premierą, świat obiega wieść, że The Day Before zostało przesunięte po raz kolejny. Tym razem, na szczęście, bądź nieszczęście, tylko o miesiąc. Nowa data premiery została ustalona na siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jako gracz, który na bieżąco śledził losy tego tytułu, po tylu przesunięciach, problemach, wątpliwościach, byłem już najzwyczajniej w świecie zmęczony. Kibicować The Day Before było naprawdę ciężko, mimo hype'u wszystko, co się działo wokół gry, lekko mówiąc, śmierdziało i sprawiło to, że po kolejnym przesunięciu daty premiery nie miałem już siły, żeby dalej wierzyć w tą produkcję. Mimo moich wątpliwości The Day Before zadebiutowało zgodnie z obietnicą siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Early Accessie, co było ich ostatnią szansą na to, aby udowodnić społeczności swoją wartość i dostarczyć produkt, który zetrze uśmieszki w obozie spekulantów. Jednak jak mogliśmy już przekonać się w dniu premiery, tak się nie stało. Gra była zabugowana, świat nudny jak flaki z olejem, co składało się na to, że ogólne pierwsze wrażenie było tragiczne. Jaki tego wynik? Lekko ponad dwieście tysięcy sprzedanych kopii przy grze kalibru triple A, co zaskutkowało zamknięciem studia ze względu na porażkę finansową ich największej produkcji. Podsumowując, jedna wielka porażka i to zaledwie cztery dni po premierze. piętnastego grudnia. Gdy wieści o zamknięciu studia obiegły internet, jeden z dziennikarzy Yahoo Gaming wybrał się w odwiedziny do siedziby studia Fntastic. Jednak to, co zobaczył, tylko pomogło utwierdzić społeczność w przekonaniu, że The Day Before było skamem od początku do końca. Po dotarciu na miejsce i krótkiej rozmowie z menadżerem budynku szybko stało się jasne, że biura studia Fntastic nigdy nie było w tym budynku, a jedynie używali tego adresu jako wirtualna przestrzeń biurowa. dwudziestego drugiego grudnia studio oficjalnie zostało zamknięte i zapowiedziało, że wszystkie kopie gry będą automatycznie refundowane, co postawiło kropkę nad i przy ostatecznym końcu studia Fntastic. Ale czy na pewno? Niedługo po ich rzekomym zniknięciu po sieci zaczęły krążyć pogłoski głoszące, że studio Fntastic, które zostało zamknięte, dalej próbuje zostać w branży gier, tylko już pod nową, a tak naprawdę starą nazwą. eight Points, bo tak od teraz nazywa się to studio, już wcześniej było obecne w branży gier wideo, wydając na świat The Wild Eight, Survivalową grę z klimatem mroźnej Alaski w tle z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Można powiedzieć, że tym samym twórcy chcieli odciąć się od niesławnego Fntastic, aby wrócić na rynek z czystą kartą pod starą nazwą. Jednak jak już wiecie, w internecie nic się nie ukryje. Jakby tego było mało, z czasem swoje zdanie na temat The Day Before zaczęli wyrażać byli pracownicy studia Fntastic. Podczas jednej z rozmów mogliśmy się dowiedzieć, że gra nigdy nie miała być tytułem M M O oraz że założyciele studia kontrolowali niemal każdy aspekt produkcji i narzucali bardzo dużo głupich pomysłów. Co oznacza, że nie dość, że gra śmierdziała na kilometr, to jeszcze hype, który wokół niej został zbudowany, został zbudowany w większości na kłamstwie. The Day Before nigdy nie miało prawa się udać, jednak hype i numer jeden wishlisty na Steamie podpowiada, że istnieje duże zapotrzebowanie na grę tego typu. Osobiście mam nadzieję, że jakieś bardziej wiarygodne studio podejmie się wyzwania stworzenia tego typu gry od podstaw i poświęci na nią tyle czasu, ile faktycznie potrzeba. To już wszystko w tym materiale. Jeśli się spodobało, to zostaw coś po sobie, a no i nie zapomnijcie wpaść na naszą stronę internetową pełną newsów, recenzji i artykułów ze świata gier. I nie tylko. Tyle ode mnie, do następnego. Ciao!